Dziś zrobimy klasycznego beef burgera Beefmaster. Do przygotowania dania potrzebne nam będą beef burger, bułka sezamowa, pomidor, cebula, sałata, łyżka majonezu, łyżka jogurtu naturalnego, gruboziarnista musztarda i sól. Pomidora kroimy w plastry. Podobnie postępujemy z cebulą. Majonez, jogurt i musztardę mieszamy dokładnie aż do powstania jednolitego sosu. Rozgrzewamy tłuszcz na patelni. I na bardzo rozgrzaną patelnię kładziemy mięso. Przekładamy na drugą stronę i dodajemy boczek. Beef burgera możemy przyrządzać na grillu lub na patelni. Mięso smażymy, aż burger nabierze rumianego koloru. Doprawiamy solą do smaku. Przekrawamy na pół bułkę sezamową i skrapiamy oliwą. Obie części kładziemy na patelnię i opiekamy na chrupko. Gdy bułka nabierze złocistego koloru, przekładamy ją na talerz. Dodajemy sos i sałatę. Nakładamy mięso i chrupiący boczek. Dodajemy warzywa. Na koniec przykrywamy drugą częścią bułki. Prawdziwy wołowy beef burger gotowy.